Cześć, witajcie, ja jestem Datrix, a to jest kolejny odcinek na kanale z Minecraft Mapy. A w dzisiejszym odcinku zagrałem mapkę Tajemnice Księżyca, której autorem jest Fiolek28. Także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i wbijajcie na Discorda, link oczywiście w opisie. Także zapraszam do oglądania. Także tu mam ważne ustawienia. Renesans 1000 plus Chunks, śmiertelność plus 50, FOV minimum plus 75. Jak to się ustawia? Nie. Które to było? FOV. A to tam wyłączone chmury mamy. To dźwignia ogólnie jest. Jak grać? Nie naciskasz żadnych przycisków, chyba że musisz włączyć coś, na przykład telewizor. Takim białym kolorem jest napisane, co możesz zrobić. W tej chwili musisz nacisnąć przycisk start. Dobra, to mamy jakiegoś astronauta, który sobie jeszcze... Dobra, nieważne. Start. Strasznie nudzi mi się. Zobaczę, co robi mój sąsiad. Co robi nasz sąsiad? Fajne łóżki te, które wszyscy wyglądać mnie? Coś nie mamy. Sąsiadów żadnych. Dobra, chodźmy na dół. O, telewizor. Musimy mieć Optifine'a. Ustawienia graficzne, shadery. Może sobie shadery. Shadery sobie włączmy. 3, 2, 1. Szybciej się to włączają, dobra, jest git. Udało się. Mamy shaderki? Mamy shaderki. Pięknie. O, samochodzik. Który mały. Ale trochę mały ten samochodzik jest taki. Bardzo malutki. Że to się nawet nie zmieszczę. Co to się mogę zmieścić? Przecież nic nie mogę. Trudno. Ech. Co ja sądzę o tym aucie? Tak. Shaderki. Nigdy nie grałem na shaderka, to są takie piękne. Chodźmy do sąsiadka. Który sobie... A, autko mnie. Dzień dobry, co pana słychać? Myję mój nowy samochód. Dobrze, to ja nie przeszkadzam. Może wrócę do domu i zobaczę, co jest w telewizji. Do widzenia. Miłego dnia. Nawzajem. Dobra, chodźmy do z telewizji.
Cyk. Dzień dobry. ESA ujawniła dzisiaj tożsamość ostatniej osoby wylosowanej do lotu na Księżyc. Jego imię i nazwisko to...
Halo, jest tam ktoś? List mam dla pana.
Dzień dobry.
Powiedziano mi, żeby to jak najszybciej dostarczyć do pana. Więc radzę sprawdzić, co to.
Dobrze, zaraz zobaczę. Muszę jechać, do widzenia. O, co daj mi to ubrać? Jesteś biały. Nie jesteś czarny. List z Europejskiej Agencji Kosmicznej ESA. Zostałeś wybrany jako jeden z kandydatów do lotu na Księżyc. Masz 24 godziny, żeby dotrzeć do najbliższego centrum kosmicznego ESA. Inaczej do lotu na Księżyc zostanie wybrana inna osoba. Dziękuję, do widzenia. To idziemy. Kilka godzin później. W końcu na miejscu. O, potem mamy rejestrację. O, Włochy. Co za kracie? Co to za flaga? Polska jest! Polska jest, dobrze. Jest Polska, jest Francja. Są Włochy, jest Ukraina. To jest co? Austria. Bo to kurna, tak trochę z boku, to była Austria. A tutaj coś się chyba popsuło? Takie coś. Dobra. Dobra. Właśnie tego środka fajnie coś zrobione. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja podobno mam lecieć na Księżyc. Dobrze. Proszę drzwiami po prawej. Dyrektor już na pana czeka. Winda. Weźmy od dyrektorka. O, takie szklane. Windows XD. No, jakiś folder mam tutaj. Windows XD, najlepszy. Witam! Dzień dobry, ja podobno miałem lecieć na Księżyc. Zgadza się. Pańskim zadaniem będzie naprawa uszkodzonego łazika. Lecz zanim wyślemy pana na Księżyc, musi pan przejść szkolenie i ćwiczenia podstawowe. Gdzie mam iść? Proszę zjechać windą na dół. Na pewno już tam ktoś na pana czeka. Życzę powodzenia. Dobrze, dziękuję. Do widzenia. Zamknę drzwi. Nie może pan teraz wyjść, a? No to jedziemy na dół.
No kliknąć to nie, bo nie mam. Dobra, klikamy. Akurat ewidentnie musimy kliknąć. Chyba, że musimy kliknąć. Co jest? Witaj! Ty przyszedłeś na szkolenie? Tak. Dobrze, to zacznijmy. Pierwsze musisz zapoznać się z sposobem poruszania się na Księżycu. Przed tobą stoi makieta powierzchni Księżyca. Musisz po niej przejść. Powiem ci, kiedy przestać. Dobrze, możesz zejść. Twoim kolejnym zadaniem do tego basenu. Wejdź do tego basenu i naciśnij złotego przycisku na dnie. Dobra, chodźmy. Twoją drabinki. A, dobrze, możesz już się wynurzyć. Dobrze, ostatnie co musisz zrobić, to przejść ten parkour. Jak już wejdziesz na samą górę, naciśnij przycisk. Dobra, chodźmy za ten. A, nienawidzę parkurów, nienawidzę parkurów, nienawidzę parkurów. Nienawidzę, po prostu jak nienawidzę. O nie. Tak się nie bawimy, tak się nie bawimy, tak się nie bawimy. Oj, nie, nie ma tak. Świetnie, teraz jesteś gotowy do lotu. Powodzenia. Później tak. Idziemy do rakiety, ale to trochę takie zaraz... Tu coś się porobiło chyba. Coś tutaj nie działa chyba. Nie tak jak powinno. Dobra, co, gdzie jedziemy? Idź do rakiety, dobra. Idziemy do rakietnicy. To było zamknięte. Chodź tutaj. Mało tu. No i cóż. Dobra, nieważne. Takie coś w ogóle mam zainstalowanego. Takie... Kakalinka, kalinka, jaja. Dobra. Chodźmy do rakiety. Chciałeś polatać moim dronem? Nie, spieszmy się. Zapewne masz ciężej na księżyc. Tak. To miło mi poznać. Ja jestem Michał. Będę twoim radiooperatorem. Ciekawe. No spoczko. Co tam, ziomuś? A, tutaj jesteś, dobra.
Co tu mamy? Replika statku kosmicznego Sojuz. Sojuz, co jest? Sojuz. To jest radziecka jednak technologia. A, Sława Sowiecki Sojuz, dobra. No to dobra, to spoczko. Czyli Sława Sowiecki Sojuz, będziemy robić radziecką misję kosmiczną. To jeszcze akcje takie rosyjskie zrobimy. 5, 4, 3, 2, 1. 1 godzina później. Dobra. Pozycja orbita księżycowa. Pozycja orbita księżycowa. Pozycja. System główny uszkodzony, trwa naprawa. Błąd systemu lądowania, trwa naprawa. Ciśnienie powietrza 100%, kabina pod ciśnieniem. Miejsce lądowania brak. Nie. Muszę 3, 2, 1. Kolejne kilka godzin później. Odłączenie lądownika. Uwaga, dekompresacja kabiny. Ciśnienie powietrza 0%. Miejsce lądowania księżyc. Error. System sprawny. Lądowanie udane. Okej.
Halo, słyszysz mnie?
Tak, słyszycie.
Jest tu gdzieś zepsuty łazik?
Jest, widzę go.
Podejdź do niego. Powiem ci, jak go naprawić.
Ale pięknie. Tu jest ziemia, to jest słońce. Tam jest słońce, tam jest ziemia. To jest ziemia. To jest ziemia. Mamy spodnie, a w Prypeci czarnej tutaj nie mieliśmy.
Dobra, łazik naprawiony.
Do zobaczenia na ziemi. Do zobaczenia. Rozejrzę się trochę i wracam do statku. Okej. Chodźmy tam. Co jest? Chcę zobaczyć ziemię. To nie jest Ziemia, to jest wielka galaktyka. Co jest? Wow. Dobra, to idziemy wracać się.
No i dajmy przygodowy i wracamy do stateczku. To idziemy. Coś klikamy. Co mam jeszcze zrobić? Ciśnienie powietrza 0%. Tu klikamy to. Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Muszę się trochę rozejrzeć. Pytanie gdzie? A, dobra. Czyli tam gdzieś. No spoczko. To lecimy tam stronę. No i dobra. To mały krok dla człowieka, ale duży krok dla ludzkości. Co to takiego jest? Halo, Ziemia, słyszycie mnie? Michał, jesteś? To chyba jakiś statek kosmiczny, ale bardzo stary. Uszkodzony przez ten meteoryt. Mam nadzieję, że tutaj pilota... Nie ma tutaj pilota tej maszyny. Dobra, mam już dość, wracam do mojego statku. Co jest? O, ja pierdykam. Gdzie ja jestem? Michał, słyszysz mnie? Cholera, moje radio nie działa. Moje radio. Co to? Kolejny statek? Zajął do środka. Może uda mi się nawiązać kontakt z Ziemią. Mam tylko nadzieję, że akumulatory w tym statku nadal są sprawne. Że radio nadaje się na tej samej częstotliwości. Znaczy, musimy łączyć to radio. A skąd wiemy, że w tym statku jest jakieś radio? Czy my tego nie wiemy? Czy to nawet nie jest statek? Po prostu się jakiś rozbił i tyle. O kurde. Sława Sowiecki Sojusz! Mission Sojuz! Rosja! Rosja! Sława Rosja! Mamy jakiegoś Akimowa.
Communication. Communication. Co? Percolation. Halo, słyszy mnie ktoś? Tak, słyszycie. Dlaczego nadajesz z jakiegoś starego radzieckiego statku kosmicznego? No tłumaczę ci potem. Musisz mi powiedzieć, jak daleko jestem od mojego lądownika. Według radaru jesteś po kompletnie innej stronie Księżyca. Ale jak to możliwe? Michał, jesteś? Słyszysz mnie? Świetnie, to radio też nie działa. Rozejrzę się, tu może znajdę coś ciekawego. Ja już... Dobra, nieważne, nie chcę mi się tego tłumaczyć. Ale muszę znaleźć command bloki tutaj. Znajdźmy command block, są to jakieś command bloki pod tym? Albo coś gdzieś? Gdzie mnie znaleźli? Ciekawe, co to znaczy. Tu są może. Tak, które poza mapą jesteśmy, ale... A to jest bardzo ciekawe. Które to było? O, tutaj, dobra. I musimy sobie tutaj po mapce później przeglądać sobie te command bloki. Jak skończymy tutaj to. Dobra. Czy musimy się jeszcze rozejrzeć? Jakiś stary radziecki statek kosmiczny? No i teraz mi się ta podoba. Co to za dziwna budowla? Wejdę do środka. Może coś tam będzie coś interesującego. Jakieś literki tutaj dają. Ametyst. Dobra, zobaczmy. Tylko nie parkour. Już takich parkury akurat lubię. Takie parkury to mi się akurat podobają. One są najlepsze. Też mam jakiś zamiar zrobić mapkę o księżycu. I to zrobię chyba. Uwaga! Poziom tlenu poniżej 15%. Jeszcze tylko tego brakowało. Chwila, ten kraterze jest jakiś włas. Może to jakaś stacja kosmiczna. Księżycowa. Jestem po powietrzu.
Może tam jest powietrze, muszę tam zajrzeć. A skąd ty to wszystko, kurde, wiesz? Nawet tam się nic nie zauważyłeś. No, niezły krater. Co tu robi netherite? To jest ten, meteoryt. Okej. Black Instrument, Heitel, Helen, Slawa Sowiecki Sojusz. Fiolek 28. Dziękuję za grę. Fundusz na mapie się skończył. Dobra, no to idziemy sobie sprawdzić te. Tutaj. Gdzie to był początek tego? To idzie w którą stronę? A, czyli musimy iść w tą stronę. Tutaj. To jest początek tego. Tu. Przetłumaczmy sobie to wszystko. No to jest tak, tam jest włączenie systemów, awaryjne zasilanie, tu jest, tu mamy system podtrzymywania życia. I dajmy to jeszcze tutaj. Podtrzymywanie życia X. Tutaj mamy, tu macie, tam tutaj. Systemy sterowania X. Radio? System radiowy tak. A tutaj mamy jeszcze system przeciwpożarowy. Nie. Pozycja księżyc. A tutaj system działa. Tak. Tutaj coś mamy. Stan poważnie uszkodzony. A tutaj jest tlen 0%. No i tyle. Także dzięki za obejrzenie w tym odcinku. To by było na tyle. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie cześć! Trzymajcie się i na razie cześć. Do zobaczenia. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, lecimy z mapeczką.